Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj straszny wiatr. Nie wiem, czy mnie słyszycie. W zasadzie jest wicher. Mówimy, kiedy jest taki wielki wiatr, mówimy, że jest wicher. I dzisiaj jest słonecznie, ale jest wicher. Naprawdę wieje bardzo mocno. Niektórzy mówią straszny wicher dzisiaj. Bardzo, bardzo wieje. Nie wiem, czy słychać, co mówię. Jestem przy takim jeziorku, trochę innym niż zawsze, bo tak naprawdę tu są dwa jeziorka. I to jest takie większe jeziorko, wokół którego jest zrobiony park. Tu można grać w siatkówkę i podejdziemy do wody, zobaczycie, jak tutaj wygląda nad samą wodą. Zobaczcie, to jeziorko jest dużo większe od tego, które zwykle odwiedzam. Tak tutaj wygląda, trochę ciemno. Ludzie mieszkają w wysokich blokach. Bardzo, bardzo przyjemnie. Tak jak wam mówiłem, dzisiaj duży wicher, duży wiatr, ale bardzo słonecznie. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, pa pa.